Hej, hej, tu Kaśka. Pozdrawiam Was z mojego norweskiego miasteczka na zachodzie Norwegii. Obiecałam nagrywać więcej krajobrazów, ale tak padało przez ostatnie dni, że nawet sztormiak i kalosze nie pomagają, także wiecie, nie wychodziłam z domu. Musiałam odchorować zderzenie z łosiem. I nie tylko to, bo to tak to zwykle jest, że jak się coś tam źle dzieje, no to wszystko naraz. No ale już jest lepiej. A dzisiaj będzie dobry dzień, bo zaraz Wam pokażę dlaczego. Jestem na spacerze z najlepszym psem na świecie, oprócz moich oczywiście, no ale to jest zaraz po moich, to jest najlepszy piesek na świecie. Zaraz Wam ją pokażę. A dzisiaj jest dobry dzień, bo to Luna wróciła. Nie widziałam jej półtorej miesiąca ponad, bo na wakacjach była <laughs> u byłej żony swojego właściciela. No a teraz wróciła, bo coś tam im nie pasowało i ja się zgłosiłam na ochotnika do pilnowania. No to jest taki cudowny piesek, że od razu mi się humor poprawił. Patrzcie, zimy nie ma za bardzo. Mchy. Bo jest takie olbrzymie drzewo. Ja sobie tutaj lubię przychodzić. Ej, no i co? Nie mam jak na razie nagrywać krajobrazów pięknych, bo jest problem z samochodem. No ale lokalną rzeczkę Wam mogę pokazać. Tym razem bez lodu, bez niczego. W tle widzicie, są góry, jest śnieg. Wczoraj spadł, ale tak jak mówiłam, ostatni tydzień to był koszmar pogodowy. Mam nadzieję, że się poprawi, bo wiecie, to norweskie powiedzenie nie ma złej pogody, tylko złe ubrania, no to się nie sprawdziło tym razem. A ja sobie chodzę z Luną. Luna! Chodź tutaj! No patrzcie, jakie cudo. Ona będzie miała teraz 14 lat w czerwcu. No widzę, że taka troszkę jest markotna, bo jej kompan zabawy umarł niestety, ośmioletni piesek. No i chyba ona była świadkiem tego, ale trudno, tak też się zdarza. Wiecie, a dobry dzień jest też dlatego, bo dzisiaj ma urodziny Mike Patton. Biegaj, Luna. Mike Patton z Faith No More. 57 lat, to mój kolejny taki ulubiony muzyk. Dobra, do później, bo chyba ten filmik dzisiaj nagram na dwie raty, na raty. Bo chciałabym Wam jedną taką niespodziewaną polecajkę zrobić, bo byłam w kinie w sobotę i mnie film zaskoczył pozytywnie. Do potem.
Hej, dogrywam drugą część filmu, tak jak powiedziałam, bo zimno jednak jest, śniegu nie ma, zima jakaś taka słaba i muszę po prostu dograć w środku, bo jak byłam na spacerku z Luną, to nie wzięłam mikrofonu, nie wzięłam statywu i ciężko się nagrywa. Od razu przepraszam, jak tam szumy są jakieś w pierwszej części filmu, no ale trudno, tak mi dzisiaj wyszło. Wiecie, co do tej polecajki, to ja tak nie bardzo planuję się bawić w krytyka filmowego, ale tak mnie naszło nagle. Bo ja, słuchajcie, ja mam taką tradycję, o ile to można tradycją nazwać, że ja moją córkę średnią, tą, która ma mutyzm selektywny, zabieram do kina dosyć często. Ona nie lubi, bo u niej ten mutyzm selektywny się wiąże niestety z fobią społeczną też. I to jest taka forma terapii ekspozycyjnej. Ja nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest i to trzeba właśnie w przypadku mutyzmu robić. Ja sama instynktownie na takie coś wpadłam już kilka lat temu. No i ja ją po prostu najzwyczajniej do niektórych rzeczy i działań muszę przymuszać. Muszę przymuszać, dziwnie zabrzmiało. No ona nie lubi tego, ale ja ją tam podstępem, wiecie, biorę i mówię, gdzie ja sama pójdę, nudno będzie, chodź ze mną. No i przez jakiś czas miałyśmy w tym przerwę, bo ja byłam długo w Polsce, ona chorowała też, no ale teraz właśnie widzę, jak wróciłam z Polski, że ona jakaś taka nie w sosie po chorobie i wpadłam na pomysł, że dobra, wezmę ją w sobotę na jakiś film. I no ja nie chodzę na byle co, ale zwykle jak jest coś takiego, co mi się nie spodoba, to po trailerze, no to nie idę. No ale tym razem tylko dwie rzeczy u nas w kinie lokalnym. Jakiś tam film dla dzieci o misiu Paddingtonie, to tak nie bardzo stwierdziłam, a drugi to film Better Man. I wiecie co, no ja recenzję tego filmu przeczytałam w norweskich gazetach i te norweskie recenzje są w większości przypadków bardzo takie agresywne i nieprzyjemne. I jeśli o sport chodzi też, więc ja się tym nie sugeruję. Ale to było jedyne, co grali.
I chciałyśmy po prostu z domu wyjść. I to jest film biograficzny o Robbie Williamsie z Take That. No on tam teraz solową karierę ma. I no ja lubię go. To nie jest mój rodzaj muzyki, no ale to czasy moich lat licealnych, więc no, ci, którzy są rocznikowo do mnie zbliżeni, to na pewno wiedzą, co to było Take That i Robbie Williams. Ja lubię, bo ja takich łobuziaków lubię. Ja uważam, że on ma fajny głos, fajnie śpiewa. No nie mój rodzaj muzyki, no ale niektóre kawałki ma fajne. Ja żadnej płyty nie mam, od razu się przyznaję, ale no lubię dziada, <laughs> że tak się wyrażę. I poszłyśmy na ten film. Ja od razu sobie w recenzjach czytałam, że on tam będzie przedstawiony jako małpa stworzona przez sztuczną inteligencję. No i akurat ten jeden moment filmu mnie trochę rozpraszał i irytował, bo ta postać stworzona małpa, no podobna do Robiego trochę, co tu dużo kryć. Ale no, nie będę wszystkiego o filmie opowiadać, bo on to sam mówi, dlaczego tak to zostało zrobione. Ale to, co mi dało do myślenia po tym filmie, to jaki on jest odważny, ile to odwagi trzeba, żeby się do tego przyznać, do czego on się w tym filmie przyznaje, a no, o uzależnieniach Robiego to kto się tam orientował i czyta i się interesuje takimi rzeczami, wie. Miał kłopoty, był na różnych odwykach, no ale w filmie jest przedstawione, z czego to wszystko wynikało. No i wiecie, taka smutna sprawa, bo po prostu tam fobie jakieś różne były. No może niekoniecznie fobia społeczna, ale ocierało się i o to. Więc wiecie, ja tak patrzę teraz i po moich dzieciach, i ogólnie po młodzieży, co się dzieje tutaj, jakie ciężkie czasy są teraz. I mi się po prostu po tym filmie bardzo zrobiło smutno, co on jako dziecko i jako już sławna osoba przeżywał, jakie to straszne w sumie jest tak na świeczniku być, a w sumie być bardzo nieszczęśliwym i chorym człowiekiem. To, że on wpadł w różne używki, to na pewno nie pomogło i to w ogóle nie jest rozwiązanie. Ja takich rzeczy nie toleruję, nie rozumiem, ale wiem, że no niestety dużo osób się potrafi wciągnąć w to, a to jeśli są jakieś fobie i ktoś zaczyna sobie na różne fobie brać różne substancje, myśląc, że to pomoże, no to to jest bardzo, bardzo złe rozwiązanie. No i dlatego też ja bym Wam poleciła ten film obejrzeć, no bo dużo tłumaczy. To nie tylko z myślą o karierze, o życiu Robbiego Williamsa, ale ogólnie o dzieciach i o młodzieży, jak jakieś tam przykre słowa wypowiedziane na boisku czy w szkole mogą wpłynąć na późniejsze życie. Także wiecie, film mnie bardzo zaskoczył. Ja jakichś tam nie miałam przemyśleń, jak szłam do kina, tylko tyle, że kurczę, ponad 2 godziny, no to trzeba będzie jakoś wysiedzieć. Ale wyszłam, nawet mi się tam łezka zakręciła, wiecie, w oku pod koniec. Także no polecam. Better Man. A to, co wcześniej też powiedziałam, kolejny muzyk, którego dzisiaj chcę tutaj uczcić niejako, no to Mike Patton. No według mnie geniusz muzyczny, on dzisiaj kończy, zdaje się, 57 lat. I ja Wam teraz na koniec tego filmiku, jak mi się uda jakoś zmontować i wkleić i YouTube nie zatrzyma, to Wam puszczę 2 kawałki, a jak nie 2, to chociaż jeden, bo ja nie wiem, jak to będzie z prawami autorskimi. To są kawałki, które ja nagrałam w czerwcu 2024 na festiwalu takim rockowo-metalowym. Festiwal niby metalowy, ale to już teraz się z biegiem lat się bardziej w rockowy chyba przekształca. Jest coś takiego w Norwegii, Tons of Rock. Ja byłam 2 lata po kolei. Fajnie, fajnie, dużo różnych fajnych zespołów jest, można coś dla siebie wybrać, ale to trzeba mieć fajną ekipę. No moja ekipa była <laughs> średnio fajna, także w tym roku się nie wybieram, no ale byłam właśnie między innymi ze względu na Mike'a Pattona. Nie był z Faith No More tym razem, on ma kilka różnych projektów i tym razem to był zespół Mr. Bungle. No super fajne, żeby nie użyć słowa na Z, co ja lubię, za je fajne. Puszczę Wam to, przepraszam za jakość, bo jak ja to wtedy na koncercie nagrywałam, to nie było z myślą o zamieszczaniu tego na YouTubie, tylko na własny użytek. Tam jak ja jestem na koncertach, to ja nie lubię nagrywać, bo ja wolę odczuwać i chłonąć całą sobą to, co się na takim koncercie dzieje, no ale kilka takich małych urywków z różnych fajnych zespołów nagrałam, żeby potem sobie sama oglądać. Także na koniec Mike Patton, który ma dzisiaj urodziny. Między innymi dlatego mój syn się Mikkel nazywa, bo to forma tego imienia.
Także miłego oglądania. Pozdrawiam Was wszystkich. Dziękuję za kilka nowych subskrypcji i za te wszystkie miłe komentarze pod ostatnim filmikiem o zderzeniu z łosiem. No ciepło mi się na sercu zrobiło. Dalej mi się źle jeździ, dalej trochę jestem taka nie w sosie, ale to wszystko minie. Także dziękuję raz jeszcze. Było mi bardzo miło, że tak ciepło o mnie myślicie. Miłego oglądania i do następnego razu. Pa, pa!